Autor niniejszego filmu nie zachęca do prowadzenia pojazdów mechanicznych po spożyciu alkoholu. Każdy ma inny metabolizm, inną wagę i wzrost, więc po wypiciu jednego piwa może mieć zupełnie odmienny wynik. Autor filmu mierzy sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu i waży osiemdziesiąt kilogramów. Witajcie, dzisiaj postaram się dać odpowiedź na pytanie pod tytułem, czy po jednym piwie można prowadzić auto? Mamy tutaj piwko polskiego producenta, zdjęliśmy naklejki, żeby nie było kryptoreklamy. Dodam też, że to nie będzie moje dzisiaj pierwsze piwko. Wypiłem już dwa przed obiadem, później zjadłem obiad. Jestem w tym momencie przekonany, że mam zero promili, ale to wszystko później sprawdzimy. Niestety zapomniałem pokala, więc będziemy pić w takiej oto szklaneczce. I tak oto <clears throat> zakończyłem ostatni łyk piwa. Mamy godzinę dwudziestą dziesięć, czyli jak widzimy, wypiłem go ekspresowo szybko. Ma to znaczenie, to będzie miało znaczenie na wynik, ale to wszystko zobaczymy. Teraz biorę swojego wyznaczonego kierowcę i jedziemy na Izbę Wytrzeźwień. Jedziemy właśnie do Izby Wytrzeźwień, żeby sprawdzić zawartość alkoholu w mojej krwi.
Bo w mojej nie ma sensu. Wiadomo.
Dobra, poproszę to co zwykle.
No i tak będzie dobrze, dziękuję. Dobra,
No i proszę bardzo, to jest mój wynik. Piotrek, masz zegarek? Która jest godzina?
Mam, ale nie mogę teraz do niego sięgnąć.
<laughs> Zaraz sprawdzimy, która jest godzina. W każdym razie mój wynik.
No, godzina dwudziesta dwadzieścia siedem masz.
A, no właśnie, jest godzina dwudziesta dwadzieścia siedem, czyli badałem się ile? dwadzieścia minut?
Co dwadzieścia minut?
dwadzieścia minut po wypiciu, nie, dziesięć, dziesięć po dwudziestej, nie? dziesięć po dwudziestej było, jak wypiłem ostatni łyk piwka.
Tak, tak.
Dodam, że to jest drugie badanie. Pierwsze badanie było zero przecinek zero dziewięć miligrama, ale było napisane, że nierównomiernie dmuchałem, dlatego powtórzyliśmy badanie i teraz wyszło nam zero przecinek zero miligrama na litr, czyli zero przecinek osiemnaście promila. A zatem na podstawie tego wydruku, na podstawie tego badania widzimy, że gdybym w tym momencie został przebadany przez policję, wszystko by było w porządku, dlatego że u nas dozwolony limit alkohol, zawartości alkoholu we krwi to zero przecinek dwa promila. Tutaj zróbmy na chwilę pauzę. Maksymalna zawartość alkoholu, jaką można mieć we krwi prowadząc pojazd, jest to zero przecinek dziewiętnaście promila. Od zero przecinek dwa promila do zero przecinek czterdzieści dziewięć promila jest to wykroczenie. Od zero przecinek pięć promila wzwyż jest to przestępstwo. Cytat z odpowiedniego paragrafu znajdziecie w opisie. A tutaj mamy zero przecinek osiemnaście, także można powiedzieć, że jest bezpiecznie, ale pamiętajcie, Że nigdy nie jeździmy po alkoholu.